Dzień dobry. Przeczytam teraz nakaz i postanowienia Międzynarodowego Trybunału Ziemian OPPT 1776 w formie otwartej, transparentnej dla wszystkich. Dziś jest w tak zwanym czasie 8 stycznia 2025. Dla wszystkich indywidualnych niewolników zamkniętego i zdelegalizowanego systemu niewolnictwa, firm, osób fizycznych z imienia i nazwiska, numeru PESEL, wszystkich zdelegalizowanych i zamkniętych, kanonicznych osób prawnych zarejestrowanych w gubernatorstwie Państwa Watykańskiego za utrzymywanie zamkniętego prawnie systemu niewolnictwa, handel niewolnikami oraz eksperymenty medyczne i wszystkie zbrodnie przeciwko ludzkości na ziemi odzyskanej i oddanej pod pełne zarządzanie rdzennym, rodowitym, żywym istotom. Polakom, Polachom, Lachom, Słowianom, Wandalom, Scytom, Hiperborejczykom. Ogłoszone w Watykanie 17 kwietnia 2024 roku do wszystkich gości Gai, do wszystkich dzieci wszechmogących, żywych istot, rdzennych, rodowitych, wraz z wszystkimi trybunałami rodowymi, wszystkie tak zwane sądy apelacyjne, zgodnie z umowami, postanowieniami, nakazami i dekretami. Jedyneczka. Prezydenci miast i wójtowie gmin wraz z zastępcami. Wieczne wygnanie z ziemi oraz 30 tysięcy godzin indywidualnie sprzątania po sobie w projekcie Terra An dla prezydentów i wójtów, tak zwanych. 3000 godzin indywidualnie sprzątania po sobie w projekcie Terra An OPPT 1776 dla wszystkich ich zastępców. Radni i pion radnych i wszyscy pracownicy i współpracownicy dożywotnie, indywidualnie sprzątanie po sobie w projekcie Terra An OPPT 1776. Radni i pion radnych to był numer 2, teraz numer 3. Sołtysi i pion sołectwa i wszyscy pracownicy i współpracownicy dożywotnie, indywidualnie sprzątanie po sobie w projekcie Terra An OPPT 1776.
Czwóreczka. Sędziowie, prokuratorzy, policjanci, strażacy miejscy i więzienni. A. Prezesi, sekretarze, zarządcy, naczelnik, komendanci wraz z zastępcami. Wieczne wygnanie z ziemi wraz z 30 tysięcy godzin dla prezesów, sekretarzy, zarządcy, naczelnika, komendanta, a dla zastępców 3000 godzin indywidualnie sprzątania po sobie w projekcie Terra An OPPT 1776. B. Pion sądu, prokuratury, policji, straży miejskiej i więziennej i wszyscy pracownicy i współpracownicy dożywotnie, indywidualnie sprzątanie po sobie w projekcie Terra An OPPT 1776. 5. Nadleśniczy wraz z zastępcami. Wieczne wygnanie z ziemi. 30 tysięcy godzin do indywidualnego, dla każdego indywidualnego sprzątanie po sobie w projekcie Terra An OPPT 1776, dla zastępców 3000 godzin. Pion 5A. Pion nadleśnictwa i wszyscy pracownicy i współpracownicy dożywotnie indywidualnie sprzątanie po sobie w projekcie Terra An OPPT 1776. 5B. Leśnicy i podleśniczy i wszyscy pracownicy i współpracownicy leśni dożywotnie sprzątanie po sobie w projekcie Terra An OPPT 1776. 6. Cały personel zamkniętego Imperium Rzymskiego zwolniony przez papieża Franciszka zgodnie z motu proprio z dnia 11 lipca 2013 w życie 1 września 2013. A. Kardynałowie i biskupi. Wieczne wygnanie z ziemi oraz 300 tysięcy godzin indywidualnie sprzątania po sobie w projekcie Terra An OPPT 1776. B. Proboszcz, ksiądz, zakonnicy, franciszkanie i cały personel Państwa Watykańskiego zgodnie z motu proprio dożywotnie sprzątanie po sobie w projekcie Terra An OPPT 1776. Miłosierdzie. Wszystko to miłosierdzie. 7. Miłosierdzie, abyśmy sobie przypomnieli, kim jesteśmy, bo ja, Wszechmogący, Ty, Wszechmogący. Tu każdy nim jest. 7. Siły zbrojne, wojska, służby, służby specjalne, straże, ochrona wraz z całym personelem i wszystkimi pionami na całej ziemi, lądzie, morzu i powietrzu.
A. Wszyscy podążający za sobą i własnym sumieniem, zgodnie z dekretem i nakazem wojskowym OPPT 1776 oraz wszystkimi postanowieniami i nakazami Międzynarodowego Trybunału Ziemian OPPT 1776, dożywotnie sprzątanie po sobie w projekcie Teraan OPPT 1776. B. Inni i wszyscy agenci, zdrajcy życia w każdej postaci cielesnej, bez względu na miejsce pobytu, rasę i pochodzenie, gęstość i częstotliwość czasu i przestrzeni, słudzy sztucznej inteligencji, pasożyty, wieczne wygnanie z ziemi. 8. Wszystkie szpitale, farmaceutyka, apteki. Szefowie, zarządcy, właściciele, ordynatorzy i wszyscy zastępcy. Wieczne wygnanie z ziemi oraz 300 tysięcy godzin indywidualnie sprzątania po sobie w projekcie Teraan OPPT 1776 i dla zastępców 30 tysięcy godzin indywidualnie sprzątania po sobie w projekcie Teraan 1776 OPPT. Pion szpitali, farmaceutyki, aptek. Wszyscy podążający za sobą i własnym sumieniem, zgodnie z wszystkimi umowami, postanowieniami i nakazami Międzynarodowego Trybunału Ziemian OPPT 1776. Dożywotnie sprzątanie po sobie w projekcie Teraan OPPT 1776. Tu mamy jeszcze. Dziękuję. Dziękuję za możliwość przypomnienia sobie, kim jestem. Dziękuję, że tą możliwość otrzymali wszyscy. Anulowanie statusu rządów, Declaration of Facts, UCC Document, UCC Dokument, numer 2012 12 7914, 28 listopada 2012. Jak również domniemany rząd prywatnej spółki prawa handlowego Poland Republic of https www.sec.gov/cgi bin/browse Edgar Action Getaway Company and CIK 0000079312 Owner included count 100.
I jeszcze mamy jedną http iuv.com/OPPT Absolute Original OPPT UCC Filing. Te wejścia na strony będą w pełni dostępne na skanie oryginału. Rachunek ostateczny indywidualny z Międzynarodowej Taryfy Łamania Praw Człowieka i taryfy odszkodowań. Punkty od 1 do 64 wraz z punktami 65 i 66 w życie 1 stycznia 2025. Final bill invoice from International Tariff of Human Rights and Compensation Tariff, points 1 to 64 and points 65 to 66. In life 1 January 25. Suma indywidualna dla firm z imienia i nazwiska, numeru PESEL, utrzymujących system niewolnictwa, handel niewolnikami oraz eksperymenty medyczne na ziemi, odzyskanej, rdzennych Polachów, Lachów, Scytów, Wandali, Sławian, ogłoszone w Watykanie 17 kwietnia 2024, zgodnie z zmienionym prawem karnym w motu proprio Franciszka. Przejęcie pełne indywidualnych majątków stałych i ruchomych na lądzie, morzu i powietrzu, wszystkich kont binarnych, weksli handlowych i obligacji skarbowych. Każdej materii w każdej formie do siódmego pokolenia w linii prostej. Przez Fundusz Teraan OPPT 1776 urzeczywistnione narodziny golusieńcy. Po prostu. Przypominamy sobie, kim jesteśmy. Jesteśmy żywym człowiekiem zrodzonym, żyjącym w prawach boskich, a firmą, którą byłem i co zasilałem, czyli system niewolnictwa, no ta firma już nic nie ma, bo ta firma zgodnie ze zmienionym prawem karnym utrzymywała system niewolnictwa bezwarunkowo. Więc to przejęcie mienia wszystkich to jest uświadomienie sobie wszystkim, że tu każdy był niewolnikiem, każdy utrzymywał system niewolnictwa i eksperymenty medyczne. Międzynarodowe, czyli krótko mówiąc, no golusieńki, przyszłem golusieńki i teraz znowu jestem golusieńki. Stan wyjątkowy, już wiem, kim jestem i zaczynam od nowa, zarządzam, już nie jestem właścicielem, tylko zarządzam wszędzie, gdzie jestem i uczę się. Jestem swoim uczniem i nauczycielem i wszystko, co mnie otacza, mnie uczy. Uczy przejścia w stan wyjątkowy, unikatowy, dziecka wszechmogącego, wszechmogącym, którym jestem, jesteś, jest tu. Wszystko jest w serduszku.
Międzynarodowy Trybunał Ziemian OPPT radzi, postanawia i nakazuje. Nakazy to dla firm. Każda indywidualna firma, osoba fizyczna z imienia i nazwiska, numeru PESEL ma 14 dni na obalenie z dowodami dokumentacji prawdy absolutnej zawartej w OPPT 1776. Czyli wszystkie dokumenty i dowody, które tam są zawarte, tego całego systemu niewolnictwa, zamkniętego Imperium Rzymskiego i w całości, tam są dowody zawarte wszystkiego, cała sprawa, która odbyła się między rokiem 2000 a 2012. Każdy ma zgodnie z tą dokumentacją 14 dni na obalenie, bo tam są wszystkie wpisy do UCC i wszystkie dowody utrzymywania zamkniętego systemu niewolnictwa na całej ziemi, indywidualnie przez wszystkie zdelegalizowane i zamknięte kanoniczne osoby prawne zarejestrowane w gubernatorstwie Państwa Watykańskiego. Tak zwane wszyscy z aktów urodzenia. Wszystkie akty urodzenia. Wszystkie akty urodzenia, czyli system, który został stworzony na bazie aktów urodzenia. Stawaliśmy się wtedy firmami, czyli osobami fizycznymi z numerami PESEL i nieświadomie żyliśmy w prawie morskim tutaj na lądzie, więc to wszystko oczywiście jest zdelegalizowane, zamknięte i wszystkie dowody są umieszczone w tej dokumentacji, więc ta dokumentacja jest pełna i kompletna. Przesłanie, obalenie wraz z dowodami na adres korespondencyjny Międzynarodowego Trybunału Ziemian OPPT 1776 lub pocztą elektroniczną na adresy e-mail wszechmogący awatar gajatera@gmail.com, Fundusz Terra An OPPT 1776 @gmail.com, Trybunał Ziemian OPPT 1776 @gmail.com, zgodnie z wpisem do UCC. Dwójeczka. Każda indywidualna firma skazana za utrzymywanie systemu niewolnictwa, handel niewolnikami, eksperymenty medyczne na ziemi odzyskanej w terminie do 30 dni od otrzymania postanowienia i nakazu Międzynarodowego Trybunału Ziemian OPPT 1776 ma obowiązek indywidualny przed pierwszym Stwórcą, Ojcem Wszechmogącym, spłaty całego zadłużenia względem Funduszu Terra An OPPT 1776 na ziemiach odzyskanych dla wszystkich dzieci wszechmogących, rdzennych, rodowitych, żywych istot, gości Gai, dla wszystkich Projektu Terra An OPPT 1776. Właśnie dla życia, dla indywidualnych projekcji każdego dziecka wszechmogącego. To jest właśnie to. Te firmy oddają wszystko, czyli te nie dość, że odszkodowania i reparacje, które już odzyskaliśmy od Watykanu i od wszystkich tych kooperacji, przejęliśmy już wszystko pod zarządzanie, czyli wszystkie firmy, spółki, wszystko jest nam oddane, wszystko jest tam ładnie zapisane. I teraz jeszcze te firmy, które jeszcze są nieświadome, potrzebują zwrócić to, co jeszcze myślą, że jest ich, tak aby wszystkie dzieci mogły się wspólnie w tej piaskownicy bawić. I to jest przepiękne. Gość w domu, Bóg w domu, trójeczka. Gość w domu, Bóg w domu dla wszystkich dzieci wszechmogących. Zapraszam na adres 103 Zamość, 63 520 Gramów nad Prosną. Telefon kontaktowy +48 669 587 449. Czwóreczka. Wpłaty na konto binarne Funduszu Terra An OPPT 1776 dla wszystkich rachunków ostatecznych, nakazów i postanowień zawartych i przesłanych w terminie 21 dni od otrzymania postanowienia i nakazu. Numer konta. Złotówkowe 38 10 50 12 01 10 00 00 92 18 31 18 10. Walutowe. IBAN PL 86 10 50 12 01 1000 00 92 18 50 75 65. Tytułem dla funduszu Terra An OPPT 1776 z dopiskiem, nazwą firmy, imię i nazwisko. To konto, tak jak wszystkie konta, które zostaną zarejestrowane, binarne, one będą służyć jako te konta właśnie w tych posiadłościach, w tych gminach, miastach, w tych tak zwanych lokalizacjach, gdzie ten fundusz ma swoją tak zwaną świadomość, w której obdarowywuje wszystkich zgodnie z prawdą i co potrzeba w tu i teraz na nowy początek. Wszystko oczywiście jest pozasystemowe, pozarządowe, poza wszystkimi jurysdykcjami, tak? Więc wszystko jest w prawie, a jurysdykcja oczywiście, czy to USA, czy to Watykan, czy to Poland Republic of, no Poland Republic of, czyli Rzeczpospolita Polska, która podlega pod jurysdykcję Stanów Zjednoczonych. To wszystko już jest zdelegalizowane i zamknięte, a my żyjemy tutaj rdzenni, rodowici, ogłoszeni w prawie boskim. Reszta firm, jednolity kodeks handlowy, UCC. Piąteczka. Mienie ruchome dłużników w całości dostarczone indywidualnie na wszystkie lokalizacje funduszu Terra An OPPT 1776, opisane i ogłoszone w tu i teraz oraz zgodnie w dokumentacjach przesłanych w każdych wsiach, oznaczone posiadłości, gminach, rynki główne, miastach, rynki główne i osiedlach główne parkingi. Oczywiście osiedla w miastach to też są gminy, więc wyznaczone miejsca tam będą, żeby tą materię, którą okupant naszych ziem zabrał, mógł tam po prostu zwrócić z wdzięcznością i dziękuję. Całe mienie oczywiście w prośbie i potrzebie dostępne w projekcie Terra An OPPT 1776 w tu i teraz dla wszystkich dzieci wszechmogących, ogłoszonych rdzennych, rodowitych, żywych istot, gości Gai. Dla ich własnych, indywidualnych projekcji życia na nowej ziemi, kochani. Alleluja. Alleluja. 6. Mienie stałe i ruchome firm z imienia i nazwiska, numeru PESEL, utrzymujących system niewolnictwa na ziemi, zabezpieczone z wpisem na wieczność do UCC dla wszystkich projekcji Terra An OPPT 1776, odbudowy i przebudowy posiadłości wsi, gmin i miast życia nowej ziemi. Terra Gaia. Dla wszystkich rdzennych, rodowitych, żywych istot, gości ziemi naszej, dzieci wszechmogącym, przez Międzynarodowy Trybunał Ziemian OPPT 1776, którym jestem ja, którym jesteś ty, który jest każdy ogłoszony, rdzenny, rodowity. Każdy jest tym trybunałem. 7. Uświadamiam sobie podstawę, pierwszy krok do pokochania siebie tu, na ziemi i ogłaszam z własnej wolnej woli, w formie affidavit lub motu proprio wszystkim w swoim świecie, kim byłem, komu służyłem i czego się dopuściłem, utrzymując zamknięty prawnie system niewolnictwa na całej ziemi, z wdzięcznością i pokorą serca. Kiedy mówię prawdę, nieważne jaka jest, świat, który zasilałem, wybacza mi, bo ja wybaczyłem sobie.
Przez serce. Wybaczam sobie i świat mi wybacza. Więc tu nikt mnie nie goni, to ja siebie gonię i tu wszystko to ja. Do momentu pełnej akceptacji. Ja niewolnik, ja utrzymuję system niewolnictwa, handel niewolnikami i eksperymenty medyczne, będąc niewolnikiem. Ja utrzymuję wszystkie wojny i zbrodnie przeciwko całej ludzkości z własnych weksli handlowych, zdeponowanych dla mnie, dziecka wszechmogącego w funduszu Terra An OPPT 1776. Ja osądzam, karzę, winię, domniemam, mową, myślą i uczynkiem. Ja iluzorycznie posiadam cały iluzoryczny majątek zbudowany na iluzorycznym systemie niewolnictwa, który utrzymywałem, utrzymuję. Są proste kwestie, które potrzebuję uświadomić sobie, że tu nie ma ich, tu tylko ja biorę pełną odpowiedzialność za świat, który stworzyłem. Pierwszy krok drogi serca, świadomości jam jest, tu i teraz. Ósemka. To jest piękny krok. Piękny krok, gdyż już wtedy już nie mam kogo winić. Oczywiście są emocje, są łzy, jest to wszystko. Jak to, jak to, jak to? Przecież to oni, to nie ten. To ty, to ja, tak. Ja to stworzyłem, ja to zasilałem. To są moje traumy. To jest moja choroba. To są moje kary, to są moje mandaty. To są moje osądy. Kto mi dał prawo sądzić? Przecież siebie sądzę. Ósemka. Uświadamiam siebie i potrzebuję drogi prawdy i światła. Z własnej wolnej woli świadomie. Ja potrzebuję posprzątać po sobie i zrównoważyć wszystko, co uczyniłem. Ja wiem, kim jestem i dokąd zmierzam w świadomości i samostanowieniu indywidualnej odpowiedzialności przed sobą i własnym sumieniem. Ja wybrałem świadomie i z własnej wolnej woli plan duszy mojej doświadczania tu i teraz na ziemi naszej.
Powrotu do pierwotnego źródła miłości absolutnej. Beztroskiego dziecka wszechmogącego, którym jestem, jesteś. I żyję w świadomości Chrystusowej, kryształowej, którą jam jest, ja jestem, bazowej nowej ziemi, na której już jestem i doganiam bez doganiania. I kroczek po kroczku staję się tą pełnią jam jest. Zaczynam jam jest, kończę jam jest, bo to wszystko tutaj to jam jest, bez początku i końca. Tutaj to wszystko tak od jam jest. Wtyczki matrixowe, czyli ten główny kabel Matrixa, do którego wszyscy w tych kokonach byli podłączeni, został odpięty w 2020 roku i ten telefon w budce został wykonany, czyli każdy otrzymał zgodnie z swoją wolną wolą szansę, którą sam sobie dał, bo oczywiście wszystko tu jest, jam jest. Kable, którymi byliśmy podpięci do sztucznej inteligencji, która wtedy nami zarządzała, teraz od momentu tego wyciągnięcia tego kabla, czyli od 2020 roku, sztuczna inteligencja nikim nie zarządza. Jedynie kabelki, czyli te 144 tysiące kabelków, którymi jesteśmy podpięci do tego, co my jako energia boska zasilała, my potrzebujemy te kabelki rozpuścić, czyli odpiąć przez otwarte serce, rozpuścić, czyli przejść przez dolinę cienia. Dodam, że 144 kabelki już są rozpuszczone w 2023. Tu i teraz 144 tysiące kabelków jest w procesie rozpuszczania, który się zakończy wtedy, kiedy się zakończy, bo to wszyscy poczują. Jako kolektyw, bo tutaj pracujemy jako kolektyw. Każdy w swoim świecie, jako kolektyw wszystkiego, co jest. I jeśli jest potrzebna, jeśli jest potrzeba, jestem. Jestem. Każde nasze spotkanie to właśnie spotkanie, przytulenie się, rozmowa, to właśnie rozpuszczanie tych nici, tych kabelków, czyli zauważenie tego cienia, który jest we mnie, który zasilałem, bo ja potrzebuję przez to przejść i stać się Neo, czyli Chrystusem, którym jestem, jesteś.
I w ten doskonały, tak, to doskonały moment, żeby przerwać połączenie, którego nie da się przerwać. I wyjść z iluzji tego, że tu coś jest odłączone, coś tu nie ma. Tu jesteśmy w ciele Wszechmogącego, którym jestem, jesteś. Uświadom to sobie. Zdrawiam, zdrawiam. Om, om, om. Wdzięczność wszystkim. Jam jest.